Taką o trollowaniu. Więc ją dzisiaj przejdziemy, a jak się nie uda, to będę bardzo zły. I proszę, dajcie subika lub lajka, bo muszę przebić Redominusa. Przypnę go w komentarzu. Aha, tu była drabina. Ty jaja se robią. Chyba. No dobra. Idziemy. Ale duże to obby. Nie spodziewałem się. <clears throat> Jakieś. Dobra, nie. Zabrakło mi komentarza. O tak. O nie, trolling. Dobra, uda nam się. Patera. Ej, S udało nam się. <gasps> Dobra. To nie było specjalne. Teraz idziemy drabiną. Nie zauważyłem jej, no skandal jakiś. Mogli przynajmniej dać jakąś tabliczkę, że tu jest drabina, a nie? A i jakby coś to za mój głos to trochę, bo przepraszam, bo mam katar. I możecie napisać w komentarzu, jak się wam podoba mój pierwszy filmik na tym kanale. I oczywiście polecam zasubskrybować Redominusa, mojego kolegę, który też nagrywa. Chyba w ogóle dzisiaj tego obby nie przejdziemy. No, <laughs> chyba nie. Ta baba to jest jakiś bot, czy co? No patrzcie, stoi. Czekajcie. Stoi tylko. I ogólnie napiszcie, z czego chcecie też film w komentarzu. Rivals czy Murder Mystery. Albo z jakiejś innej gry. Mogę przetestować. Dobra, musimy to przejść. Przynajmniej ten poziom. Tutaj gdzie trolują. Dobra, tutaj się nie da nabrać. Mam nadzieję, że ona nie będzie trollować. Albo my ich strolujemy, co nie? Ty to przeszłaś? Patrzcie teraz. Aha, nie trolują, to skam jakiś. Dobra, miałem trollować. Dobra, nie trolujemy, mamy przejść tą wieżę, a nie. Oj, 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 tutaj już się zaczynają schody. Trochę.
W sumie też nie wiem trochę, co mówić, ale będę się starać. Czemu to jest jakieś przyspieszenie? Dobra, przeszłem. Co to za jakiś czarnuch mi? Niger jakiś zleciał na ryj. Chyba go posrało. O nie, jak on będzie trollować, to... No dobra, nie będzie trollować. Myślałem, że już spadniemy, a jesteśmy na różowym poziomie. O! O nie! Kolejne trollowanie. A dobra, bo tutaj się włącza los. O nie. O, było blisko. Ej, dobra, przejdziemy to. Mam nadzieję. O, ale bym spadł. Co to jest? Co to jest? Oj, dobra. Dobrze, że nie trolują ludzie za bardzo, bo jakby trollowali, to mi się tak wkurzył, że po prostu nie. Po prostu nie mogę. No znowu to jakieś gówniane, gówniane 360. Czy jak to tam ma? Zobaczmy, ile zostało do końca. Tak? O, ktoś spadł? Widzieliście? Proszę, żeby... Dobra. Łatwo. Tutaj też będzie łatwo. Bo tutaj raczej osób już nie ma. Nienawidzę, nienawidzę. Dobra, przynajmniej tutaj. Dobrze, że nie dalej. O nie, tam jest już kilka osób, mogą trollować. A tego byśmy nie chcieli. Mam nadzieję, że nie będą. Ej, dobra, nie trolują. To dobrze. No chyba, że tu będą trollować. Ej, co tam się dalej? O nie, tam jest to. A ciekawe, czy będzie jakiś free prezent? O, patrzcie, tam trolują. Zobaczmy. Dobra, tam trolują. Dobrze, że mnie tam nie ma. Najgorsze jest to w sumie. O dobra, udało nam się. Idziemy. Dobra, już jest ostatni poziom, czyli niebieski. Mam nadzieję, że nam się uda to przejść.
<gasps> Nie, nie, nie. O, dobra, tu może już być. Ale jakbyśmy dalej, na przykład na różowy, to nie. To sorry, ale nie wiem, bym się wkurzył i nie grał w tą grę. Dobra, już tutaj jesteś. Okej, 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 okej. O dobra, przeszliśmy. Dobra. Uwaga. Nie, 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 nie. Patrzcie! Gdzie jesteśmy? Przejdziemy to obby. Teraz na tym nie spaść. O nie, bo to znika! O nie. Tak blisko byliśmy. Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Proszę, zasubskrybujcie mnie. To na tyle. Pa, pa!